Modernizacja niedziałającej oczyszczalni drenażowej lub szamba na oczyszczalnię biologiczną EcoTank. Wyzwania podczas modernizacji. Wykorzystanie istniejącego zbiornika. Brak miejsca na montaż dodatkowych zbiorników. Lokalizacja oczyszczalni na terenie zagospodarowanym. Zalety zestawu do modernizacji EcoTank. Brak przykrych zapachów, brak kosztów szambowozu, brak problemu z przepełnionym szambem, wywóz osadu raz na kilka lat. Produktem jest ekologiczna, klarowna i bezzapachowa ciecz. Zielony ogródek podlewany oczyszczonymi ściekami. Roczne oszczędności około trzy tysiące złotych w porównaniu z eksploatacją szamba. Przedstawiamy krótki film z montażu naszego zestawu do modernizacji. Demontaż zbędnych elementów istniejącej oczyszczalni. Przygotowanie elementów do montażu pompy. Montaż profesjonalnej pompy z rozdrabniaczem. Montaż dyfuzorów napowietrzających. Montaż elementów do odprowadzenia czystej wody. Montaż przewodów do skrzynki sterującej. Konfiguracja programatora czasowego.
Po kompletne zestawy do modernizacji zapraszamy na w w w kropka ecotank kropka p l. Transport gratis na terenie całej Polski.